Dzień dobry YouTube. Z tej strony Yamaha, a to jest kolejny odcinek, już czwarty z naszego...
Szkielet! Ej, oram! On mnie bije!
Matko święta.
Dawaj spać, szybko! Nie, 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 nie.
<laughs> Z naszego Minecraft... Cicho! Z naszych hardkorowych minecraftowych przygód. Tak. Mm.
No siema, siema.
Zamknę tylko okno. Z nami jest flash kropka p l.
No.
Eee, I tak, w dzisiejszym odcinku... Aha, w ogóle pokaż pokażemy im, co się zmieniło. Wow, co to jest? Cheatery! Na game modzie wybudowa... O Jezu, oram!
<laughs> Idę.
E,
Jest ten.
tak. E, tutaj wszystko tak ładnie wybudowaliśmy, jak widzicie. Domek by Yamaha, nie? On tylko most zrobił. Nie wiem, wbił...
Ja zrobiłem schody.
Wbił, wbił minutę przed nagraniem, zrobił nas... Zrobił głupie schody, jak ja się męczyłem dwie godziny przy domku. No nieważne. E,
Ten domek to ja bym w dziesięć sekund wybudował.
e, dobra. Tutaj taki ten wygląda, tak sobie w środku domek wygląda. E, dobra. E, I w tym odcinku idziemy do kopalni. Chodź się tu przygotuj, Pało.
Ja jestem. Ale nie, muszę sobie kilof ogarnąć. Kilof musi być... E... Dobra, no. To tak, trzcina to... Po co mi drzwi? Aha.
Masz jedzenie jakieś w ogóle?
Może? Tak, mama.
Węgiel.
Ogarnąłem sobie. Jak ten. Szedłem w pierwszym odcinku, co zabijałem tam jakieś gówno.
Dobra, to, to...
Obczaj, obczaj! Za pierwszym razem zginął.
<laughs> Pozdro.
O, jaki słodziak.
Eee, dobra. Zrobimy sobie więcej pochodni.
O. No pewnie, pochodni, no. Ja mam... Mi wystarczy. Mamy może jakąś skórę, żebym secika ogarnął? O, dwa. No, to z tego zrobię set. Mam dwa. No, okej. To oddam, to też, to mi nie jest potrzebne również. To jakieś mieczy.
Dobra. Ten miecz zapasowy. Zrób sobie jeszcze więcej kilofów.
Ja mam na razie dwa, jakby co, to mam crafting i drewno i trochę kobla, więc spoko.
Zrobię sobie dodatkowe. I w ogóle usunęły mi się wszystkie checkpointy. I się cieszę, że zaznaczyliśmy tą kopalnię koblem chociaż, jak tam iść.
Ja pamiętam to już na pamięć. Dobra, idziemy, nie? Ja już...
Czekaj. Tylko checkpointa założę.
Jak baba, pół godziny się wyśpia.
Baza pierwsza.
No pewnie.
E, tutaj, okej.
Ja se potem, ja se potem do takiego kutasa walnę i będę wiedział, gdzie to jest baza.
Waypoints. A, miałem bazę, no okej, wszystko miałem wyłączone po prostu. To usuniemy tego. E, Ramów, dobra.
Widzisz.
Eee, I...
Ja już tam biegnę w tamtą stronę.
A, bl- dobra. To idziemy. Hej, hej, przygodo.
I ja już tu dam dużo kości, to się przyda na farmę jakąś. Ja mogę potem automatyczną farmę ogarnąć.
E, w ogóle czaj, jaki masz level, bo ja dziesiąty podskoczysz?
Mamy siódmy.
E, dobra.
Taki słabszy trochę.
On już w ogóle poszedł, nie wiem, w dupę Maćka. E, ja dopiero tutaj biegnę.
Jaką dupę Maćka, ej.
I w ogóle pamiętajcie, że to jest mój brat bliźniak, on jest tak samo głupi jak ja.
No. Wcale nie.
E, tak.
Mądrzejszy. Niestety.
E, jak tutaj by zejść?
Gdzie jest ten cave?
Ja, ja wiem, już tu jestem.
Nie, to była taka głupia mała dziura. O, dokładnie tu.
No, już jestem tutaj.
Tu jest ta dziura, ślepy się. O.
Lol, w ogóle ja mam więc...
O, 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 nice, nice. Dobra, od razu zbieramy.
To weź.
Zatrzym tą wodę.
O, sorry. Czekaj.
No co mi ty tu stajesz? Zbierasz mi wszystko. Moje. Ja znalazłem pierwszy, nie ty.
A i tak wszystko przecież na pół idzie, więc...
Ale kto tak powiedział?
Twoja mama. Uh...
Ej, nie obra... <gasps>
What the fuck?
O, jaka strefa!
Bigo!
Patrz, jaka strefa!
Bigo! Dobra, pozdro. I tak uznaliśmy...
O! Nie, nie dzięki. Dobra, ja idę do domu się przespać, a ty się ten, nie? No.
Uznaliśmy przed odcinkiem, że będziemy się pilnować nawzajem, bo tutaj to jest hardcore i musimy się tak naprawdę, naprawdę, naprawdę pilnować.
Dokładnie.
Bo jak ktoś dednie, no to save się usuwa i nie ma... A!
Nie usuwa się.
I no bo mamy save'a.
A tak, usuwa się. Mniejsza.
Yy...
Ja tu zbieram. Ty nic nie widzisz, bo jesteś ślepy pewnie.
Nie, bo ja chcę najpierw oświetlić.
To lepiej, jak ja coś kopię, to ty lepiej osłaniaj z tyłu, czy za mną creeper nie idzie. Bo ja przed chwilą kopałem, ten, miałem takiego...
Diaksy! Mam diaksy, ogie czaisz?
Pewnie.
No bez jaj.
Tak, mhm. Uważaj, bo ci uwierzy, nie?
E, dobra, nie mam żelaznego kilofa, ale mam żelazo, okej.
Ziomek. Ja mam. Gdzie są diaksy?
Tam na dole.
Pewnie, już ci uwierzę.
E,
Ale pro! Serio, to są diaksy, no.
mówiłem. E, dobra, lecimy dalej.
Ja se... O lol, ale prawie tu spadłem.
Are you fucking kidding me?
Nie tak ostro, ej.
No.
Bo ja, ja nie umiem English. English.
Powiedz coś po śląsku.
Nie.
No weź. W ogóle...
Rezi ci może.
To je, on jest drugi rezi, <laughs> nie?
Nie.
Aha, i w ogóle nie powiedzieliśmy co do serii. Yy, Jakub, czyli Flash, Jakub Flash, Flash Jakub.
Minecrafta.
<laughs> yy, yy, raczej...
Minecrafta. Jaksy!
Yy, ty chyba nie będziesz nagrywał tego, nie? Nie będziesz nagrywał.
Nie, jednak nie, ponieważ mam lagi, kupuję kompa, to będą pojawiały się filmiki.
No więc, no, on na razie nie nagrywa, ale, ale, ale ja nagrywam.
No nie, ziomek.
<laughs> Więc tej serii ja nagrywam, więc
Ej, ale nie, gadam ci serio, widzę diaksa, ziomek.
lightowo, no to weź go wykop. To lightowo ten, to lightowo możemy, możecie to u mnie oglądać.
No tak. Jakie chamstwo, nie? On nie ma, no to wbicie do mnie, ja mam lepszy kanał.
No sorry, ma taki mamy klimat.
Nie.
<laughs> Masz te diaksy czy nie?
No mam, muszę... Ej, lol! Jaki to jest głupi creeper. Jakie to są moby mądre, nie? Wypieprza od mojego że...
No light, nie bij mnie, mama cię nie kocha. What the fuck?
No. Idź go zabić.
O, diaksy.
No wow.
Czekaj, mm.
Idź go zabić, ziomek.
To jest pełno lawy. Tam jest pełno... O, kopalnia, kopalnia, kopalnia!
Zjedz ją. Dobra, ja mam żelazne. Ja wykopię se diaksy, a ty teraz tak po chamsku kamiennym to będziesz chciał wykopać.
Nie, tutaj są dwa, trzy, cztery.
No to nice. No elo.
Cztery.
Ta. No to nara.
Czekaj, wyjdź.
Ziomek.
O, to... O, dzięki. <laughs>
Ty mnie głupi. Nie kocham cię, nie kocham. Jest pięć! No nice! Co dziwsko.
Nice, nice.
A ale szybko to poszło, nie? Te diaksy. Uważaj, bo jeszcze...
Czekaj, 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 nie kop.
No, no, dobra, dobra.
Nie ma, light.
Dobra, nice. Ja mam pięć, a ty masz szósty?
Masz, masz. Trzym.
Dobra, mieć. Czekaj. Ta lawa idzie gówno.
No, wziąłem.
Idziemy.
Yy, ale żelazo też się przyda, nie?
No, zbieraj. Ja tylko chcę ogarnąć tu jeszcze do końca.
Co to było?
Diaks!
Dedłem! Wiesz o tym?
Ale czemu?
Wiesz o tym, że dedłem?
Ale tu niczego nie ma, to albo creeper, albo nie wiem.
Creeper mnie wysadził.
G Z.
Jesteś na tym serwerze?
Nie, już mnie wyrzuci teraz.
Ej, serio, świat... <laughs> Ludziska, nie! Czwarty odcinek i koniec serii! Tak nie chcę. A miało być tak pięknie. No nic, ludzie. Wszystko fajnie. Seria się skończyła po czwartym odcinku.
Ale ja znalazłem znowu diaksy.
Ym, to miejsce grasz?
Nie, już nie.
E, tak, ziomeczki. Seria się skończyła. No, średnio trochę wyszło, już mieliśmy fajny domek, diaksy i w ogóle. No ale cóż, żyje się tylko raz, tak? Jak w prawdziwym życiu. E, to co, widzimy się może w jakiejś innej, nowej serii. Takiej samej pewnie, ale nie hardcore, bo to no, trochę chamskie to było. E, może zrobimy taką samą serię, tylko że nie na poziomie hard, tylko normalny na poziomie, wiesz, wiecie, że jak normalnym, tylko że ustawimy sobie difficult y, hard.
Normal.
Może zrobimy takie coś. Y, no i to na tyle w tym odcinku, ziomeczki, tak naprawdę. Ja zacznę renderować ten filmik teraz, jeszcze dzisiaj w tą sobotę, czyli czternastego uży-, użyjcie ten filmik, a my zaczniemy potem, będziesz pod wieczór, nie? Się stykniemy jakoś pewnie pod wieczór jeszcze.
Nie wiem, no tak.
To pod wieczór zaczniemy coś nowego nagrywać i postaram się wam to jutro albo jeszcze dzisiaj wrzucić. Więc dzięki za oglądanie. No przykro mi, że, że się skończyła ta seria.
Ja wyszło, ej, ale ja ci tylko coś powiem, tam dalej, nie, gdzie, y, w tą stronę, gdzie płynęła tam lawa, nie?
No.
To tam jeszcze było pięć diaksów.
No, słabiutko, ale z dupy on tutaj przyszedł tak naprawdę, nie?
No, z tyłu poszedł, wyszedł, no.
No jak widzicie, nie ma tego serwera, tutaj też nie.
Lipa, ale to trudno.
Bo my mieliśmy przez... przez... E, przez LAN, więc...
La.
Le, le, tak słabiutko.
Ale trudno, no.
Ale cóż, żyje się tylko raz, tak jak w prawdziwym życiu, tak jak powiedziałem. No i to wszystko. Trzymajcie się, no i pa pa.
Nara.